Yo, siemano, z tej strony Norbix, a dzisiaj po, najpierw taki króciutki wstępik, powiem wam, dlaczego no niestety nie pojawił się wczoraj odcinek, no dzisiaj już jest od, ostatni odcinek z tego tygodnia, z Minecrafta oczywiście i już jutro ruszamy z filmikami chyba, podejrzewam, nie wiem, jutro wpadnijcie na filmik, to zobaczycie w sumie, nie wiem, czy to albo będzie z Brawl Starsa, i wtedy już naprawdę ruszam z filmikami, które będę grał w Brawl Starsa, bo po prostu już mam pomysł, jakbym mógł to zrobić, to po pierwsze, a po drugie wczoraj nie było filmiku, dlatego że myślałem nad moją dalszą karierą na YouTubie. I widzowie, niedługo pojawi się przemocarny odcinek, który wyjaśni wszystko, że naprawdę padniecie z nóg. Naprawdę, więc obejrzyjcie, yy, codziennie wchodźcie na mój kanał, wydaje mi się, że ten odcinek pojawi się z- tak za jeden, dwa tygodnie, więc myślę, że naprawdę będzie spoko. Okej, okej, let's go. She, she want her, I want her. Czemu ja mam tarczę w ogóle? Co to jest za serwer? W ogóle nie nagrywam z Coxcrafta, dlatego że mam na nim bana, nie? A ja nie wiedziałem, w sensie wiecie, ja nie wyzywam po serwerach, ale nie dość, że ten sobie nie mam ustawionego tekstur packa, to jeszcze naprawdę, no... No, nie wygląda ten serwer za dobrze. Żygać mi się troszkę, ale tak, widzę, nie wyzywam, bo tylko trochę chce mi się żygać, a to już jest naprawdę postęp, który jest naprawdę mega spoko. Dobra, kupmy sobie jeszcze trochę wełny, dobra, tak ze staczek starczy. Yy, tutaj, dobra, trzydzieści golda poświęcę na to, jakiś mieczyk by się przydał, aha. Dobra. Dobra, zaraz rozwalimy tego greena. On pewnie, bo on pewnie dopiero co wstał z łóżka, choć już jest dwudziesta, jak to nagrywam. Więc dobra, cho- chodź tu, mój kochany leszczyku, chodź tu. Chodź tu, ja nie potrzebuję żadnych diamentów, chłopie. Dobra, ja, ja tam nie umiem się budować, więc pomińcie ten moment. A few moments later. Okej, dobra, mamy diaksy, uhu, dobra. Dobra, mamy cztery diaksiki. Ty, on nie ma łóżka, chłopie, on nie ma łóżka. Dobra, zaraz go tam wyjaśnimy. Więc, no naprawdę, no szybka runda będzie. Dobra, patrzcie na to, dobra, co ja mogę kupić za diaksy? Mhm. Nie wiem w sumie, bo nie widzę, wszystko mi zasłania. O, wydałem diaksy, dobra. I cztery diamentów potrzebuję, żeby ulepszyć sobie zbroję. A ja tam... Nie, ja zbroję ulepszyłam, ale chyba żeby mieczyk, tak, dokładnie tak. Zbroję sobie ulepszyłam, ale patrzcie na to, on nawet łóżka nie ma. Patrzcie, ja go slow bridge'em moim pokonam, patrzcie na to. Patrzcie na to, ludziska. Patrzcie na to.
Już on ma jakiegoś kurde laga mózgu do, dostał. Tylko pewnie to się zaraz okaże, że to jest jakiś najlepszy pros, nie? I będzie problem. Co? Co to jest za serwer? Że ja do góry nie mogę, że ja ledwo co do góry się bu... Czemu on do... On dostał jakiegoś laga mózgu. Ej ty, bo on budować się nie umie, jest problem. Jest problem, bo on budować się nie umie. Dobra, on pewnie zaraz się tu do mnie dobuduje, nie? Więc dobra, bum, bum, bum. I już nie mamy drew, tego, wełny, a ja tam na pewno nie doskoczę. O dobra. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije! Ło! Aha. W... Aha. I leży skibidi. Leży skibidi. Dobra, umyć pupę musi każdy z nas. Powolutku i dokładnie, przecież mamy czas. Już wreszcie czystą pupkę mam, a gdzie jest ręcznik? Ajajaj, będziemy nią potrząsać, trząsać, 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 będziemy nią potrząsać, aż pupka wyschnie nam. Hej, a nie od geografii. Oczekuję od ciebie, żebyś tą całą wiedzę o tym całym świecie miał w tym małym muszczku. Bre. Dobra, widzę, wziąłem jakiegoś leszczyka. Aha. Widzę, nie, jakby wiem, że dużo osób się nie myje o ten rano, a ja się myję, nie? Bo naprawdę ze mną to jest ciężko, żebym ja wstawał. Naprawdę, ja nie lubię wstawać. Wstawanie to jest, kurde, najgorsza czynność dnia, więc ja po prostu od razu jak już y, wstanę, to idę od razu wziąć prysznic, bo żeby to mnie obudziło, nie? Kawy nienawidzę, naprawdę kawa to jest obrzydliwa. Właśnie, widzę, zapomniałam wam wspomnieć, jeżeli chcesz wygrać trzydzieści złotych P S C, musisz napisać w komentarzach, e, e, czy pijesz kawę, czy nie pijesz kawy, bo mi się wydaje, że naprawdę dużo osób właśnie kawę pije i ja jestem... Kurde! Ja nie mogę, no... Dobra, ale będę miał drewniany mieczek, a to jest jakiś leszczyk, dobra. Chodź tu, borowiku. No bo ich jest dwóch, a mój ziomek se odszedł.
Ej, ej, e, jak, jak, jak? Jak ja mam tu... Aha, dobra. Kumam czacze, kumam. Aha. Siema, siema chłopczyku, dawaj, dawaj. Lecimy z koksem, rozwalamy ich i zrobimy im Brexita i inne fajowe rzeczy, dawaj. E, Okej, dobra, bum, bum, bum. E, o dobra, tutaj też w sumie mogę, bum, bum. Hop. E, hop, hop. Hop, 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 hop. Dobra, lecimy jeszcze, żeby sobie ulepszyć nam zbroję, bo tutaj widzę, że tamten ziomek nie pomyślał, więc tutaj sobie nam kupimy, może coś nam wsadził do... Ja nie mogę. No co za niedobry człowiek, widzowie. Ja, kto, kto, ko, pewnie, w sensie ja nie jestem niemiły, ja... Ja na przykład... O! Zabił typ, naprawdę nie, nie wierzyłem w jego umiejętności, a jednak, jednak, jednak już wierzę, naprawdę. Dam do mojej... Ja nie mogę, chłopie! Bum, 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 aha. Dobra, do wycięcia, do wycięcia. Adam Małysz sto dwa metry! A. Brrr. Nie no, tak szczerze to... Ja nie... Nie, dobra, do wycięcia, do wycięcia, do wycięcia, do wycięcia.